To znaczy ja uważam, że oni rzeczywiście złamali prawo, bo przypomnijmy, że jest to sprawa jeszcze z okresu pierwszego rządu PiS, gdzie wtedy byłem najmłodszym posłem i tę sprawę pamiętam. Uważam, że wtedy złamali prawo. Natomiast uważam też, zgodnie z duchem praworządności prawidłowo pojętej i wierności polskiej konstytucji, że prawo prezydenta do ułaskawienia nie jest limitowane na poziomie konstytucyjnym, więc prezydent ma prawo je wykonywać. Więc uważam z jednej strony, że złamali prawo i byli winni, i z drugiej strony uważam, że prezydent miał prawo ich ułaskawić. Natomiast uważam, że prezydent ich ułaskawił, to ułaskawienie powinno być respektowane. Uważam, że część elity prawniczej i politycznej z powodu pewnej swojej zapiekłości w sporze z PiS-em e, lub osobiście jakichś doznanych e, konfliktów czy krzywd, nie chciała nigdy uznać e, tego prawa e, do ułaskawienia. I dlatego następnie starali się postępować tak, jakby to ułaskawienie nie działało, tak? Ja uważam, że to jest błąd i uważam, że uważam, że po prostu prawo łaski prezydenckie powinno być, tak samo jak prezydenckie powołania sędziowskie, tak samo prezydenckie prawo łaski powinno być respektowane. Uważam, że jeżeli zacznie się podważać kompetencje prezydenta, to nie ma w Polsce żadnej instytucji, której kompetencji nie można podważyć i popadamy w anarchię. I uważam, że nie powinniśmy zgadzać się na to, że elitom prawniczym czy politycznym wolno więcej, że sobie będą wybierać wyroki sądu, decyzje prezydenta, jedne respektować, inne nie. To nas prowadzi do anarchii, także na to mojej zgody nie ma.